Halo, halo, no dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ponoć najgorzej jest zacząć i tak się dzisiaj właśnie czuję. Jeszcze nie jestem na siłach, ale chcę już do was wrócić i chcę nagrać dla was taki luźny, domowy vlog. Witam się z wami, ja, Shop. Zobaczcie, jak ja wyglądam, jestem tak zarośnięty, mam tak długie włosy, no że nie przypominam nic innego jak wcześniej wspomnianego przeze mnie Szopa. Jadę dzisiaj do mojego brata, do barbershopu, żeby zrobił ze mną porządek, żeby doprowadził mnie do ładu i żebym lepiej się poczuł sam ze sobą, ponieważ no, to jak wyglądamy bardzo wpływa na nasze samopoczucie. Ja po prawie dwutygodniowej chorobie w końcu dochodzę do siebie, no i też chciałbym nieco lepiej wyglądać. To będzie dzisiaj taki domowy vlog, luźny. Chcieliście takich więcej filmów, także jestem. Witam się z wami i serdecznie zapraszam do oglądania. Koniecznie zostawcie subskrypcję i komentarz, czy taki film się wam podoba. A ja teraz, nie przedłużając i już troszeczkę rozbudzając się, zapraszam was do spędzenia tego dnia ze mną. Ja już dojechałem na miejsce, oczywiście jak zwykle jestem przed czasem. Całą drogę rozmawiałem też z moim tatą i rozmawiałem z nim o tym, że no dosyć długo nie wychodziłem na powietrze i czuję się taki obłąkany, nieskoncentrowany. Naprawdę jednak świeże powietrze jest bardzo ważne i uważam, że mimo choroby trzeba od czasu do czasu się przewietrzyć, żeby te bakterie i w ogóle do organizmu tego świeżego powietrza dostarczyć. Kochani, jeżeli jesteście chorzy, to nawet na jakieś pięć dziesięć minut warto wyjść, przewietrzyć się, nawet w domu na balkon, na ogród czy na taras wyjść, odetchnąć trochę świeżym powietrzem i od razu człowiek lepiej się czuje. Ja naprawdę mimo tego, że byłem taki od samego rana jeszcze no nie do końca dobrze się czułem, to zobaczcie, minęło ze dwadzieścia minut od momentu, kiedy tą pierwszą część e, nagrywałem i zdecydowanie lepiej się czuję, mam więcej energii, także polecam wam serdecznie. A teraz zabieram was do mojego brata, idziemy obcinać włosy, spędzimy miło czas, no i pokażę wam, jak wygląda wnętrze.
Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I been all on my grind, so why I need you? Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I been all on my grind, so why I need you?
Big flex, my swole up. Double cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. What's the problem? I'm pulled up. Big flex, my swole up. Hard body, they fold up. Shawty say I done glowed up. Double text on my phone up. Fuck with your boy, I'm the man of the year. I'm not a fan of your peers. Serve him a fade, I'ma hand him the shears. He not the man of your peers. Heart of a lion, I'm trampling fears. I love the man in the mirror. Cry me a river to stand in the tears.
No ty już tam miętolisz.
Muszę pomiętolić po swojemu.
Jak?
Kochani, zobaczcie, tak wyglądała cała usługa. Zrobilibyśmy też brodę, ale no niestety brody nie posiadam. Teraz robimy szybką stylizację i będziemy kończyli. Także jeżeli jesteście zainteresowani usługą na najwyższym poziomie w Warszawie, na Pradze, to jest Praga?
Tak, północ.
Praga Północ, no to zapraszam serdecznie, polecam Wam mojego brata. Bardzo miło, przyjemnie, no i efekt fantastyczny.
Czekaj jeszcze.
Także na nasze nazwisko wpadajcie, będzie zniżka. Zniżka będzie aż zero procent, także koniecznie odwiedzajcie to miejsce. Można napić się alkoholu. Co serwujecie?
Yy, whisky, herbatę, wodę, kolę.
Whisky, o. Napiłbym się, ale niestety Prosecco nie, ja Prosecco bym się nie napił.
Ale prosecco nie mamy.
Ostatnio jakoś znudziło mi się ostatnio, ale whisky bym się dobrego napił.
Szampana też nie.
Może zostawię samochód. <laughs> Nie, żartuję, jeszcze mam dzisiaj trochę do, do zrobienia. A ty co, full masz dzisiaj?
Dzisiaj tak, jeszcze teraz po tobie już do wieczora mam full klientów.
Zajęte. No słuchajcie, także z wyprzedzeniem, kochani, szykujcie się i umawiajcie do Kamila, bo to nie jest tak, że z dnia na dzień sobie przyjdziecie. To jest super, jeszcze nie widziałem w żadnym miejscu czegoś takiego. Jak w to się gra?
Przestawimy. Masz jak na fliperze. Wypuszczasz i wokół.
A, okej. No to nie mam ręki, jak, jak w to zagrać.
To ja sobie, to ja sobie zagram po ciężkiej pracy.
Ty sobie zagraj. Tak, w oczekiwaniu na kolejnego klienta. Chwila relaksu. Dziękuję bardzo, do widzenia. No i mamy obiad gotowy.
Ja ci powiem, że jak Patryk Strzała gotuje obiad, to po prostu mucha nie siada.
Przemysław nie ma dzisiaj czasu na takie rzeczy. Sushi od sąsiadów, najlepsze co może być. E, na pewno z tych plastików tego nie będę wyciągał.
Czekaj, to pokażę.
Proszę, o Jezu.
O, czekaj.
Proszę bardzo. Coś mi dzisiaj to nieestetycznie wychodzi.
Już widzę, że narozrabiałeś dookoła, a te...
Ale dzisiaj jest bardzo dużo do zrobienia.
telefon też, telefon też nie współpracował, bo nie mogłem wyostrzyć obu.
To nic. Aj, może jeszcze talerz, bo już się...
No dobrze by było.
Tak, już się zakręciłem. Talerze mamy. I Voila!
Może czy ty, czy ty pijesz dziś jakąś kawę albo nie wiem, jakiegoś
Nie, ale bym się drinka chętnie napił, a...
Red, Red Bulla, bo biegasz po prostu na jakimś siódmym biegu.
O Jezu, jak mi ciepło jest.
No, to w takim razie smacznego.
Smacznego.
Kłada, przekłada, jeden karton, drugi karton. Możesz mi powiedzieć, dlaczego ty się dobierasz cały czas do moich zamówień?
Nie wiem, czy się do twoich zamówień dobieram, ale to ma nieładny kolor, ten kożuch.
Nie no, ładny jest. Jak rzucił w ogóle?
To też mnie nie interesuje.
A może...
O, ja w ogóle zapomniałem, że zamówiłem sobie taką kurteczkę.
Mi się wydaje, że ty masz chyba problem z zakupoholizmem, skoro zamawiasz i nie wiesz, co zamawiasz.
Nie no, przecież wiesz, że ja prawie nic nie kupuję.
No nic nie kupujesz i zapominasz, co kupujesz? O, fajne to chyba, czy nie? Ale duże.
Jakieś... Mm, długie to strasznie jest jakieś takie. I no na pewno nie do golfu.
Ale powiem... Właśnie chciałem powiedzieć, że do golfu to po prostu idealna stylizacja.
Nie, chyba jednak nie.
Co, jednak wizja na amerykańskiego futbolistę ci nie pasuje?
O, ja jednak wolę zdecydowanie coś bardziej klasycznego.
Marynareczka. W ogóle ma bardzo fajną strukturę.
Tak, no i ona jest dosyć taka, wiesz, gruba, jesienno-zimowa.
Gruba jest, ładna. Ładna, ładna.
Potem jeszcze ją na spokojnie yy, przymierzę.
Ale do golfu jak w ogóle też fajnie pasuje.
Tak, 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 no właśnie ja zamówiłem jeszcze też golf kolejny. Także całkiem spoko.
Kolejny do kolekcji. Jaki to kolor?
No tak, golf to wiadomo.
Granat.
Tak, <laughs> granat.
No, zrobiłeś kipisz i co teraz?
No i teraz inne rzeczy czekają. Zobaczcie, tutaj mamy e, grzane wino. Zamówiłem hurtowo.
Może. Ile ty tych butelek zamówiłeś?
No, idzie jesień, idzie zima. Boże, zaraz sobie utnę. Utnę sobie.
Będziecie tego świadkami.
No dobra, musicie mi wie...
Jakby ktoś chciał kiedyś potrzebował tutorial, jak nie otwierać paczek, to tu właśnie.
Boże, jedyne. Kurczę, tego też rzeczywiście jakoś sporo. Tam jest jeszcze jeden... Oj.
Zaraz coś potłuczesz.
Boże, jedyny... Jak to tak jest zapach... O. No i to to ja lubię. Najlepsza przesyłka dnia dzisiejszego. W sumie to już taki vlogmasowy troszeczkę e, temat.
No właśnie chciałem powiedzieć, że przygotowania do vlogmasu pełną parą.
Co tam przekładasz?
Co mam przekładać, jak mi jak zwykle utrudniasz cały czas życie.
Przymierzasz kosmokwaki?
Tak.
No one nawet tutaj w kamerze wyglądają nieatrakcyjnie.
Ja ci mówię, że ty się nie znasz na modzie. Nie wiem, za co ty dostałeś tą nagrodę.
<laughs> Nie wiem, ja też. Oj Boże, aż sobie przysiądę, pozwól.
No, trzy dni później.
Czekaj, no to nie jest taka prosta sprawa, to są, wiesz, to jest porządny obuw. Wiesz, to, to, to nie są sandałki.
No, czy ja wiem. Sandałki z koziej. Sami wiecie czego.
Znalazł.
<laughs> Ale mam dzisiaj...
Po, poeta.
Jakieś dzisiaj mam takie głupie skojarzenia i głupie powiedzonka. No ale... O, tu cię mogę w drugi kadr znalazłem.
Tak.
No i co? Mm-mm. No mi to się... Przemysław, znowu twój tyłek będzie robił furorę w sieci, bo się wypiąłeś tutaj do mnie.
Tak? Nie, przepraszam bardzo.
Przemysław, cichociemny, montuje dla was vloga i przy okazji może opowiedzieć o swojej diecie. Na co ty się, Przemysław, tak szykujesz? Komu ty chcesz się tak spodobać, że wiecznie ty na tych dietach jesteś?
Jestem człowiek permanentna dieta, dieta, dieta cud. No nic, oczyszczam się, robię sobie detoks po prostu organizmu, dlatego zdecydowałem się na soczki.
Ja sobie detoks organizmu zrobię pod wieczór. Teraz pojedziemy może w jedno miejsce zobaczyć ozdoby choinkowe, ponieważ mam ogromny dylemat, ale o tym może opowiem wam później. Jedziemy? Gotowy?
No ja tak. W sumie już zmontowaliśmy to, co się udało nagrać dzisiaj.
Tak, mamy około dziesięć minut, dziewięciu. Teraz jeszcze skoczymy właśnie w to jedno miejsce. Później zrobimy coś, no co sprawi mi ogromną przyjemność, czyli pójdziemy do kuchni, ale o tym...
Dzisiaj, dzisiaj live cooking z Patrykiem.
<laughs> Nie, no nie, ja już nie obiecuję tego, ja tylko będę nagrywał, podglądał i ewentualnie przeszkadzał.
Dzisiaj, dzisiaj wykorzystujemy sekretny przepis twojej babci, a na co zobaczycie później.
Dokładnie, lecimy.
Co, jesteśmy w twoim ulubionym miejscu?
Tak, bardzo nie lubię galerii handlowych, a zwłaszcza tej, ale idziemy tutaj, ponieważ musimy zobaczyć na żywo, jak wyglądają ozdoby choinkowe w Eurofiranach.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say. Do You feel the same.
Bardzo ładne są te ozdoby. Dobrze, że przyjechaliśmy, e, ponieważ no wiadomo, w internecie to wszystko wygląda zupełnie inaczej, aczkolwiek i tak prezentowały się naprawdę nieźle.
Ale wiedziałem, no już po tych ozdobach, które w zeszłym roku kupowaliśmy, to...
Tak, e, wszystkie ozdoby tak naprawdę kupiliśmy tutaj. Bardzo mi się też podobają w ogóle te różowe, Boże, czerwone, oczywiście, czerwone kwiaty.
No. Już się zastanawiałem, co za środki zażywałeś, że to jest dla ciebie różowe.
Jeszcze żadne. Będzie to pasowało. Tutaj masz taki czerwony, brokatowy.
Okay. Piękne są te bombki. Pięknie to wygląda.
Bardzo ładnie to będzie wyglądało.
Ale zobacz w ogóle kompozycję tego złotego i czerwonego, nawet jak obok siebie leżą, jak to super wygląda. No, zgubiłem Patryka gdzieś na przegrzebkach pośród bombek, ale...
Jestem, jestem. Słuchajcie, pochłonęły mnie e, zakupy, wybieranie bombek. To znaczy może nie tyle co zakupy, bo będziemy zamawiali to wszystko przez internet, ale chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądają te bombki w rzeczywistości. E, I nie wszystkie tutaj w sklepie są, te, które widziałem w internecie, ale e, no, przyznam wam, że brakuje nam jeszcze tak około stu pięćdziesięciu bombek, więc no, jest troszeczkę tego, zrobiliśmy tutaj niezły kipisz.
A i tak mam przeczucie, że i tak nam zabraknie, więc pewnie będziemy domawiać, ale co chciałem powiedzieć, to to, że e, no, musieliśmy się przeprosić e, z panią tutaj na początku, bo wpadliśmy tutaj po prostu jak, jak, jak jacyś wariaci, um, przeglądając te bombki, szukając um, ze zdjęciami to, co sobie porobiliśmy, bo chcieliśmy zobaczyć, jak one wyglądają.
No,
Więc e, no, powiedzieliśmy pani, że po prostu będziemy robić zamówienie online, ale chcemy sobie zobaczyć, jak one wyglądają, więc jeszcze znaleźliśmy parę fajnych, na które nie zwróciliśmy uwagi w sklepie internetowym, na stronie, a tutaj, tutaj wyglądają one po prostu prze, przekozacko.
tak, patrząc, e, nie no, ja mam tak rozbiegany wzrok, że nie mogę się skupić nad tym, co mówisz i co nagrywamy, bo wiesz, tu, tu, tu.
<laughs> No.
E, ja mówię, ja cały czas nie mogę wyjść z podziwu i jestem w szoku, że aż tyle tych bombek jest e, potrzebnych.
Dużo się dzieje po prostu na tych ozdobach. No właśnie zobaczyłem na choince kolejne, które przykuły moją uwagę.
O, tych jeszcze nie widzieliśmy.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Tak. Powiem ci, że wyglądasz jak po maratonie.
Ja nie jestem po maratonie, jestem tak zadowolony i nie mogę się doczekać już, aż wrócimy do domu i zrobimy to całe zamówienie. Ja nie wiem, czy my poszaleliśmy, czy oszaleliśmy, ale no za dużo tego wszystkiego będzie. Zobaczysz.
Nie, mi się wydaje, że będzie za mało i będziemy jeszcze domawiać.
Ja tak jak się przerzuciłem z zakupów ubraniowych i dodatków, tak teraz szaleję tylko z rzeczami do wnętrz. Kochani, my właśnie wróciliśmy do domu i będziemy przygotowywali likier.
jajeczny, nazywa się on AJERKONIAK. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem, czy znacie, czy próbowaliście, no i najważniejsze, czy lubicie. Mi ten likier kojarzy się z dzieciństwem tak naprawdę. Może głupio to zabrzmi, że alkohol od dzieciństwa gdzieś mi się tutaj przewijał.
Ale w twoim, w twoim przypadku to chyba akurat nic dziwnego.
Nic dziwnego, ale pamiętam taką historię z moim dziadkiem. Ja kiedyś spróbowałem tego likieru jako dziecko. Dziadek dał mi oblizać łyżeczkę, wiecie, takiego zamoczył, wyciągnął i ja ją oblizałem, spróbowałem i do dnia dzisiejszego to jest mój ulubiony likier. Dzisiaj rozmawiałem też z babcią i wzięliśmy przepis na ten ajerkoniak, także dziś Przemysław będzie go e, szykował.
Dzisiaj, dzisiaj eksperymentujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak coś, to to jest po prostu na spirytusie, więc co by nie wyszło, to...
Tak, upijemy się na tym vlogu. No i co?
W sensie ty, ja nie zapominajmy, jesteśmy, jestem na diecie, więc ja to tylko, ja to tylko gotuję i tylko sprzątam.
<laughs> Ach, no tak. No zatem, Przemysław, zapraszam cię do kuchni.
W takim razie potrzebuję przepisu, bo bez przepisu to wiesz.
Ach, już.
Czy możesz mi powiedzieć, jaki jest dokładny przepis na to?
Już ci mówię, potrzebujemy osiem, od ośmiu do dziesięciu jajek, cukier, mleko zagęszczone i dwieście mililitrów spirytusu. Ukręcić to na kogiel-mogiel. Trzeba zrobić tak, żeby cukru nie było czuć. Na samym końcu dodać mleko zagęszczone oraz spirytus. No i później resztą zajmę się ja.
Ja się śmieję, bo dostałem przepis, w którym było napisane tak. Dotąd cukru.
Poczekaj, bo nie ostrzy, ja muszę to pokazać.
Nie, nie, nie wiem, czy to widać. Dotąd cukru, nie mniej, a może być więcej. Więc generalnie cukru, cukru na oko, ile wejdzie.
Dokładnie.
No ale takiej miarki to jeszcze nie widziałem, żeby po jakiejś pustej butelce po prostu ma-, malować, malować kreski.
Słuchaj, babcia, babcia na FaceTime'ie mi to próbowała jakoś wytłumaczyć, żebym zrozumiał i wymyśliłem, że na takiej butelce, bo do takich butelek ten ajerkoniak jest później najlepiej przelać. Dobrze, Przemysław, bez pierdzielenia, bierzemy się za robotę. No co to za... Aż się zająknąłem.
Bierzemy
Co to było w ogóle za spojrzenie?
no, liczba mnoga to troszkę jest przerażające. Jak nie potrafisz zdobyć prostego przepisu, to o gotowaniu już nie wspomnę.
Zobaczcie, mamy dwudziestą pierwszą dwadzieścia. Naprawdę bardzo późno się do tego zabieramy. Zabiera się Przemysław. Dobrze, bo zaraz zostanę poprawiony.
Tak. W pierwszej kolejności to z tej miarki, którą mi przekazałeś, e, sprawdzę, ile tu jest cukru.
Dobrze, będziemy wiedzieli na przyszłość.
Będziemy wiedzieć na przyszłość.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We Fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
I co, zabrałeś się na chwilę do kuchni?
Nie wiem, co, czemu to tak brzęczy? Co się z tym teraz robi? O!
O.
A, to nie jest taka trudna sprawa, ja ci powiem.
Z tej strony cię nagram, lepiej widać.
Strasznie niewygodnie tutaj to w ogóle stoi. Dobra, może nie będę tego ruszał. Ja to muszę tam zaglądać, co tam jest, co tam się robi.
Boże, no od patrzenia to wiesz.
Boże, jak to pięknie pachnie. Naszykowałem nam kieliszki kryształowe od moich dziadków. Ja wiem, że to nie są...
Czekaj, pokażę, jak one wyglądają. Ale ta zakrętka psuje wszystko.
No nieważne, to... Boże, ja tutaj nie mogę wchodzić, ja tu wszystko rozwalam. Poczekaj. Ja... E, o czym mówiłem? O kieliszkach. To są kryształowe kieliszki, które dostałem w prezencie od moich dziadków. Czy coś jest nie tak znowu?
Nie no, bo staram się ostrość złapać na...
Po raz trzydziesty mówię. To są kieliszki kryształowe, które dostałem od moich dziadków. I ja wiem, że to nie są kieliszki do likieru, ale ważniejsze są dla mnie sprawy sercowe, sentymenta i innego e, tego typu atrakcje. Także będziemy dzisiaj pili. No jak wypijemy po takim kieliszku, to
No, wydaje mi się, że już jest chyba gotowe. Co pan myśli?
jeszcze moment.
Mm.
Strasznie niewygodnie tutaj to stoi.
No bo tam się nie zagląda do środka.
Zagląda się.
Kto normalny zagląda tam do środka?
Nikt, ja. Zaraz wracam. Nie no, chyba już. I co teraz?
No wyłącz. Mm, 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 mm. Co tu się dzieje?
No i dobra.
Co tu się dzieje?
Dobra, i teraz co?
Urwie, urwie.
Co się z tym robi?
No co do góry.
O, zobaczcie, kochani. Ciekawe, czy to jest dobre. Zaraz trzeba zadzwonić do babci i zapytać, czy to tak...
Nie wiem, tak to mieli, że mogło wyjść z tego masło.
Nie wiem, muszę to spróbować.
Czuć granulki, a nie może być czuć.
Ale było bardzo mocno zmielone.
Czuć granulki, to coś jest nie tak. I wi- o Jezu, jakie to mocne. Czuć granulki, a nie może być. Trzeba to bardziej zmiksować.
No dobra, to miksujemy. Gotowe?
Gotowy, Boże, ale się cieszę.
A ja, ja, ja się stresuję.
Przemysław, lej!
Zobacz, jaki gęsty w ogóle wyszedł.
O Jezu, a co to takie jakieś się dziwne zrobiło?
Jego nie trzeba będzie mrozić.
No, zaraz wyślemy to e, do pokazania babci. Zobaczymy, co ona na to. Zrobiliśmy to razem, Przemysław, ale się cieszę, naprawdę.
No, nawet, nawet pomogłeś mi przy obsłudze Thermomixa.
No ale widzisz, gdybym ja tego nie spróbował, to byś nawet nie wiedział, że te granulki czuć.
No.
Jakoś tą kopystką, czy jak się to tam zwie, trzeba wygarnąć tam z środka, albo ja łyżką to wygarnę.
Paziu, podaj kopystkę.
A gdzie takie rzeczy są? Kochani, zatem dajcie mi sekundę, odnajdę ten brakujący element.
Mikstura gotowa. Czyń pan honory.
Aj, bardzo chętnie. Ciekawe, czy to zleci. Tak po trochu nam, bo to jest bardzo mocne.
Tak, tak, tak.
Dobra. O, jak to teraz zakończyć? Dobra, bo naprawdę to, wiesz, to trzeba przelać w te plastikowe butelki.
Dobra, dobra, no to wyprostuj.
No poczekaj moment. Ło. Dobra, w domu można zrobić tak, prawda?
O, kultura.
Ale to już poza wizją zaraz wyliżę, że tak powiem.
No to co, to w takim razie dziękujemy wam za oglądanie. Mamy nadzieję, że ten przepis, ten oto, wam się spodobał.
Tak, no i naprawdę spróbujcie, jeżeli ktoś nie zna tego likieru, to koniecznie musi to cały czas mi wzrok ucieka, bo mi zaraz to spłynie. Eee, kto jeszcze tego nie próbował, koniecznie musi naprawdę taki likier sobie zrobić. To jest lepszy alkohol niż taki kupny w sklepie. Mi osobiście on się kojarzy fantastycznie i bardzo się cieszę, że po pierwsze go zrobiliśmy, że nam się udało i że mogę wypić go z tych cudownych kieliszków. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnych vlogach. Do zobaczenia, pa!
Ja również się z wami żegnam, więc do zobaczenia!
Zdrówko!